Witam bardzo serdecznie na nagraniu. Dzisiejszy temat będzie poświęcony humorowi, a właściwie jak pomóc sobie w sytuacji, w której ktoś wyprowadzi cię z równowagi i na przykład powoduje, że masz zły nastrój. To tak ogólnie mówiąc, sprawa jest dość poważna, ponieważ zły nastrój albo brak poczucia humoru w ogóle powoduje, że jesteś źle odbieraną osobą. Oczywiście nie chodzi o to, żeby się śmiać do każdego i bez sensu, bez celu, ale nieraz tak jest, że wchodzisz do sklepu jakiejś instytucji i wszyscy się uśmiechają do ciebie. No i co z tego? Ci ludzie na pewno też mają jakieś swoje problemy, ale dzisiaj będziesz ty na tapecie. Otóż jednymi z takich najprostszych rzeczy, które można zrobić, żeby poprawić sobie humor, to jest na przykład zakupić coś, to jest na przykład zjeść coś słodkiego lub też na przykład wypić alkohol. Oczywiście alkohol powoduje zbyt częste, prawda, bo mogą być sytuacje co rusz stresujące, żeby sobie poprawić humor, będzie to prowadziło do alkoholizmu. Oczywiście cukier, słodycze będą prowadziły do zaburzeń, no oczywiście otyłość, czy tam wiesz, cukrzyca. I jest ta trzecia rzecz, czyli właśnie pierwsza wymieniona przeze mnie, jest to po prostu sytuacja, w której ty bierzesz i coś kupujesz. No, jeśli jest to rzecz, która jest w miarę tania, to powiedzmy, że okej, natomiast jeśli jest to droga rzecz, na którą wydajesz niepotrzebnie pieniądze, a jeżeli stale jesteś w tym właśnie takim złym humorze, no to ciągle wydajesz. No nie masz pieniędzy i to powoduje, że znowuż nie masz humoru. Dobrze. To takie tam, wiesz, takie proste. Natomiast teraz powiem Ci jeszcze prostsze, tylko zmodyfikowane. Otóż co zrobić, żeby mieć lepszy humor? Pierwszą rzeczą to jest zjedz coś, ale zdrowego. Jak powiedziałem powyżej, była mowa o cukrze. Tu chodzi zupełnie o coś innego. Jeśli jest coś, co jest zdrowe, to oprócz cukru, na przykład z miodu, dostarczasz wielu wartościowych substancji. Co to może być? To może być na przykład owsiane ciastko z miodem, prawda? Albo na przykład jabłko pieczone z cynamonem. A może być to koktajl owocowy. Ale pamiętaj, że ze świeżych owoców i najlepiej, jeśli jednak przyrządzisz sobie te trzy rzeczy, które wymieniłem przed chwilką, samemu. Dlaczego? Dlatego, że jak kupujesz, nie do końca możesz być pewien, że to są stuprocentowo naturalne produkty. Drugą rzeczą taką jest to wyjście z domu. Ale nie chodzi o wyjście fizyczne z domu jako tako, bo przecież możesz być w pracy, więc z jakiego domu wychodzisz? Chodzi o opuszczenie tego pomieszczenia. Jeśli opuścisz pomieszczenie i najlepiej na świeże powietrze się udasz, to wtedy dotlenisz mózg. Jak dotlenisz mózg, spada twoje znużenie i zmęczenie. Jak to się dzieje, to wtedy masz taką sytuację, że nabierasz ochotę do pracy albo właściwie do życia.
Co jest jeszcze ważne? Otóż z tym wyjściem, czyli zmianą otoczenia, związany jest właśnie zakup, ale najlepiej taki drobny, czegoś, co ci będzie po pierwsze potrzebne, a po drugie będzie ci przypominało o tym za każdym razem. Mam zły humor? O, kupiłem to, w związku z czym używam tego. Co to może być? No, to może być oczywiście hula hop, żeby się rozruszać, ale to może być na przykład piłka, chociażby, żeby sobie ją poobijać o ścianę, tak? Czy to ona jest, załóżmy, tenisowa, czy to jest jakaś zwykła taka, powiedzmy, koszulkowa, nieważne. To chodzi o to, że będzie ci przypominać, bo ona jest w miarę mała, w miarę tania i powoduje, że się ruszasz. A ruch tutaj ma również kolosalne znaczenie. Trzecią rzeczą, aby poprawić sobie humor, jest umów się z kimś. Nie, no nie chodzi na randkę, bo randka też może być, ale chodzi o to, żeby z kimś się umówić, kto na przykład wysłucha, dlaczego masz zły nastrój. Nie chodzi o to, żeby go zadręczać, zanudzać, zamęczać. Chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby spotkać się. Samo spotkanie już dużo daje. Samo spotkanie, załóżmy w pracy czy w domu coś się stało, spotkasz kogoś innego. Ta zmiana sytuacji już powoduje, że najlepiej w neutralnym miejscu, że inaczej na to patrzysz. No i masz lepszy humor. Wreszcie standardowe, nie wiem, czy w wielu filmach widzisz, ale to wiesz, wymyślili psycholodzy, przytul się do kogoś. Ja wiem, nie masz do kogo. To do misia się przytula, bo do drzewa się przytula. Chodzi o to, że przytulenie się powoduje wzrost oksytocyny, a to powoduje, przytulenie się to jest też takie bezpieczeństwo, tak? Bo przytulasz kogoś, masz bezpieczeństwo, bezpiecznie się czujesz. To powoduje, że właśnie ta oksytocyna, która wzrasta, powoduje, że się lepiej czujesz. Taki jest efekt. I piątą taką rzeczą, takim piątym elementem, który jest w stanie poprawić ci humor, jest to posłuchaj czegoś motywującego. Wiem, no głupota, prawda, jakieś tam motywacje, jakiś, wiesz, ktoś tam coś gada. Nie. Ile razy słuchałeś takich nagrań, żeby stwierdzić, że jest to głupota? Może trafiłeś na takie jakieś głupoty. To prawda, tak może być. Ale jeśli na przykład znajdziesz taką dobry fragment, bo to może być kilka, kilkanaście minut, kogoś, kto albo będzie mówił, albo będziesz go też widział, najlepiej z zamkniętymi oczami słuchać takiej osoby, to ci od razu powiem, i posłuchasz tej osoby motywującej, to zobaczysz, że zmieniając się, zmieni się twoje nastawienie, a to spowoduje, że będziesz mieć lepszy humor.
Oczywiście wiem, że są różne takie sytuacje, na które poprawa humoru nic nie pomoże, ponieważ sytuacja może cię przerastać. Zgadzam się, wtedy rzeczywiście wymagana byłaby wizyta u specjalisty. Na niemniej jednak te 5 punktów, a więc zjedzenie czegoś zdrowego, a więc opuszczenie miejsca, w którym jesteś, czyli zmiana środowiska, przytulenie się do kogoś, następnie posłuchanie jakichś materiałów motywacyjnych, czy spotkanie się z kimś, to są takie proste, proste, które możesz zastosować rzeczy i dzięki którym humor ci się może poprawić. O, oczywiście można jeszcze tutaj rozszerzać, że obejrzeć jakąś komedię, no ale powiem ci, jak masz taki zły humor, to taka komedia tak to nie bardzo ci pasuje. Albo nie wiem, na przykład to idź na dyskotekę, się rozerwij, no ale to są takie, wiesz, porady w stylu, że lepiej na nich się nie skupić. Te 5 wystarczy zastosować, żeby w przypadku takiego lekkiego, złego samopoczucia poprawił ci się humor. Czego ci oczywiście życzę. Bardzo dziękuję za uwagę, dziękuję ci za wysłuchanie, oglądnięcie i napisz mi, czy zastosowałeś to i co z tego wyszło. Hej!